Pan Bóg w księdze proroka Zachariasza mówi dzisiaj: ciesz się i raduj, córo Syjonu, bo już idę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. Wówczas liczne narody przyznają się do Pana i będą Jego ludem. Od samego początku zamiarem Boga jest zgromadzenie całej tej wielkiej rodziny rozproszonej po całym świecie. Bardzo lubię te słowa Pana Jezusa, który mówi, że przyjdą ludy ze wschodu i zachodu, z północy i południa. Dodatkowo z tym obrazem, który Jan widzi w Apokalipsie, tłum, którego nikt nie mógł policzyć z każdego języka ludu i narodu, aby, którzy przychodzą, aby, aby chwalić Boga. Częścią naszego przebywania z Bogiem, naszej modlitwy, naszego życia, życia religijnego jest to przypominanie sobie o tym, że Królestwo Boże jest dużo szersze, dużo większe niż nam się wydaje, że tam do tego, do, do Królestwa, do bliskości Boga powołany jest każdy człowiek i potrzeba nam prosić dobrego Boga, aby otwierał nasze serce na całą tą mnogość ludów, kultur, języków, które Pan Bóg chce przyjąć do swojego Królestwa. Dlatego prośmy Go o to, aby nasze serce nie skostniało, abyśmy potrafili, tak jak Pan Bóg, popatrzeć z radością i otwartością na całe, na, na całe mnóstwo ludzi, których Pan Bóg powołuje do bliskości z sobą.
Weźcie wy sobie do serca te moje słowa, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Weźcie wy sobie dobrze do serca te moje słowa. Jezus wypowiada to zdanie zaraz po tym, kiedy widzi, że Jego uczniowie zachwycają się Jego cudami, że Jego uczniowie są pełni podziwu dla Niego. Tak jakby chciał ich sprowadzić na ziemię, tak jakby chciał im bardzo szybko powiedzieć, że cuda, znaki, słowa, to, że idą za nimi tłumy, są ważne, ale chciałby przypomnieć im, o co tak naprawdę chodzi. Jezus Chrystus jest Synem Bożym i przyszedł po to na świat, aby każdego z ludzi pojednać z Bogiem. Różne rzeczy mogą nas w Jezusie zachwycać. Jego cuda, Jego znaki, Jego słowa pełne miłości, Jego zaproszenie do pojednania, ale to wszystko ma nas doprowadzić do tego, żebyśmy w Jezusie zobaczyli, że to sam Bóg przychodzi po to, żeby każdego z nas zaprosić do wejścia w relację przyjaźni z Nim.